Cześć, z tej strony Virian i...
Lorkain.
No a więc znowu się tutaj spotykamy w Sacredzie. Wcześniej wam nie powiedzieliśmy pewnej bardzo istotnej sprawy, czyli kim tak właściwie gramy. Otóż ja gram sobie demoniczną wiedźmą, będę ją robił na dyski.
A ja gram Serafią na magię. Na tańczące ostrza.
No, urzekła mnie. Urzekła mnie twoja historia, naprawdę.
No świetnie.
O, trzeba się z bronią pobawić, dobra.
No witam po chwilowej przerwie. Virian miał problemy z internetem, z łączeniem w ogóle, wiadomo, schrzanił jak zawsze. No ale cóż, wracamy do rozgrywki.
No to zrobimy sobie, gdzie jest kowal quest, który daje nam miecz unikatowy przecinak. Bardzo dobry na początek. No i właściwie to by było tyle o nim. I
No jest bardzo dobry na początek i pewnie... I tym razem będę dobroduszny, znaczy no... Pierwszy raz będę dobroduszny i dam go Virianowi.
bardzo ci dziękuję. Jesteś wspaniały.
No wiem, nie musisz tego mówić.
Żartowałem.
No, cham głupi.
No to ty się bija tutaj.
O, błyszczący rapier. A to dla ciebie, bo to jest wieśniak.
Yeah! <laughs> To daj mi go.
Nie, bo jest lepszy. No nie, bo jest... Nie, bo po prostu mój jest już.
Dobra, wbiłem level, to sobie dodam. Chwila, jaka jest trzecia umiejętność? Zwinność muszę sobie wziąć. Ty, ja nie mam zwinności do wyboru. Spoko, dobra.
No to pewnie później będziesz miał.
Później to wezmę. Gdzie ty jesteś?
No, biję się z głupim goblinem.
A, tu jesteś.
Naprawdę, tacy jesteśmy kozacy, zabijamy. W ogóle świetnie jest to, że jesteśmy facetami, a gramy babkami.
Chodź.
To jest wspaniałe.
A po tobie tego może nie widać, ani nie słychać, ale to tak jest.
No.
<laughs> Dobra, chodź, rozwalimy ich.
No, nie chcę nic mówić, ale po prostu dlatego gramy dziewczynami, ponieważ mamy słabość do płci przeciwnej. Z tego powodu.
Coś w tym stylu. Ale no, to fakt.
I level A.
No, fartem. Jest, moja demonica wreszcie się odezwała.
Co powiedziała?
Yes! Pogadałeś z nim? Aha, jeszcze nie.
Ja pogadam. Już.
Weź sobie... A, już wziąłeś ten pas.
Ale tak jest dla maga.
Czekaj, gdzieś tu była magiczna kryjówka.
O.
Czy mi się tylko tak zdawało?
Nie. To teraz dalej. Ej, ja nie mam w ogóle na mapie tego zaznaczonego. Znaczy na kompasie.
No to chodź... A co, nie wiesz, gdzie to jest?
O, idę na pamięć. A dobrze idę? W lewo?
No nie no, ja jest dobrze. <laughs>
A, już dobra, już mi się pokazało na mapie.
No, szkoda.
O, i tak bym to znalazł. Potem wracałem portalem. Ja nie mogę trafić. O.
No, jesteś taki słaby, to moja wina.
Tylko byś mnie obrażał.
A niby co ty robisz? Jak to się mówi, nie rób tego, co tobie niemiłe.
To...
Znaczy nie, to nie to. <laughs>
<laughs> Nie czyń drugiemu, co tobie nie miłe.
No i chcą walczyć, ale nie mają szans.
Ja się dziwnie czuję w ogóle bez tych skilli. Nie, znowu ci magowie, weź. Żeby go... Gdzie on jest?
Uciekł na górę. Nigo.
Zaraz zatarczę go.
No.
No.
No wiem, tylko że jak do niego dojść? No, ucieka mi.
No właśnie to jest... To.
Padaj.
No.
A, zbieram wszystko, a ty wykończaj resztę.
Dobra, dobra. O, pas wieśniaków, widzisz, znowu coś dla ciebie. Masz mało chypy.
Widzę.
O, jak.
Ale mówi się trudno, jedzie się dalej.
Dobra, ej, gdzie tu jest ten portal? Gdzieś tutaj nisko był.
Na dole.
Przy okazji... No bo rozwalaj przy okazji.
No przecież ty też jesteś, taki wspaniały, że ty też musisz coś robić.
O, jest.
No nie tylko ja.
Ja tak o sobie nie powiedziałem. Ej.
Ale ja tak mówię o tobie. No i jeszcze cheatuje i lata gdzieś tam w kółko. Na zdrowie.
<laughs> Dziękuję. Ja odbieram.
No dobra, to idź. To ja posprzedaję i zarobię.
Ja też zaraz posprzedaję.
Chyba siebie.
No właśnie to samo.
Swoje ciało będziemy mogli sprzedawać innym.
<laughs> To samo miałem powiedzieć o tobie. <laughs> Tak swoją drogą. A gdzie tu jest kupiec? A tam.
A, gdzie on jest? Gdzie on jest? Bronie. Macie jakieś ciekawe bronie? Nie.
No więc tak. Tak dla graczy początkujących powiem, że jak chcemy coś szybko sprzedać, no to przytrzymujemy shift i naciskamy. I tyle.
Dzięki wielkie.
<laughs> Nie mówiłem tego do ciebie.
Ale też nie wiedziałem, więc zaliczam się do tych graczy. Chociaż nie zaliczam się tak naprawdę. Bo już grałem to kiedyś więcej.
O, sprzedałem chyba mi... Sprzedałem przez przypadek miksturę. A, dobra.
Dobra, no to... O, sobie rozdam umiejętności. Ale naprawdę, ta moja serafia teraz tak grubo wygląda w tej kietce.
Aha.
No w ogóle nie widać jej tych walorów.
No jak tak narzekasz.
No bo piersi powinny być bardziej odkryte, a są zakryte. Tyłek jest tak... No w ogóle jak w ciąży, no.
No, powiedzmy, że przyznam ci rację.
Dobra, nowa umiejętność.
Jakaż to nowa umiejętność tam.
O, powinno być blokowanie ciosów. O, jest blokowanie ciosów.
Ej, ja bym chciał wreszcie jakąś runkę dla mnie zdobyć. Dobra, to zrobimy jakąś misję. Jakiegoś questa.
A, wezmę magię niebios, tak dla jaj.
I hope for your sake that this is more exciting than it sounds.
A jest, wreszcie znowu coś powiedziała.
Dobra.
Ej, a tutaj nie mamy tej wyspy startowej, wiesz.
Wiem, wiem.
Ale można się tam dostać.
A po co?
Dobra, zrobimy zadanko. O!
O, tak jak widzicie, boss jest.
Ło, ło, ło!
Ciekawe, czy sobie poradzimy.
<laughs> Pomyliłem się.
Widzicie, wiadomo, no, Viriana już jadą.
That's the way I like it.
Amulet tchórzliwych, to ja sobie wezmę.
No wiadomo, dla ciebie.
A tu było jeszcze jakieś jedno zadanie.
Wiem, trzeba takiego kolesia uratować.
Wiedźmę się zabijało.
A wiedźmy, co tam wiedźmy? O, zaginiona owca.
Ale słabi. Jak ty. To ty weź tam owcę dla siebie, ja jej nie potrzebuję.
Ja też nie potrzebuję. Ale wezmę.
No to weź. O, wiesz, czwarty poziom. O, level up. Ja już pójdę dalej, tam zaraz do mnie dołączysz.
Nie, bo na patrz, na dole jest jeszcze jeden quest, chodź tutaj.
Gdzie na dole?
No chodź. Go to me.
No idę. Ale nie wraca się do Bellevue.
No nie wracam się do Bellevue.
A, tak, jest, no masz rację. O, też widzę, wybiłeś.
No.
Zostawiliśmy rękawice, no weź je. Przydać się, bo jestem większym nubem.
Mhm. Wiesz, ja teraz mam większy level.
Mamy taki sam.
Tak?
Mhm.
A tam.
Czemu we mnie stoisz?
A teraz gincie. Rozbójniki.
A ramioniki to sobie weź, ja już mam.
No.
I am going to take care of this, but I tell you now, I want to see
Tak jak widzicie,
<laughs>
gold when I return.
O, widzowie.
Drodzy gracze.
Co ja miałem powiedzieć? No, tak jak widzicie, na razie troszeczkę lamimy, bo mamy słabe umiejętności, ale za niedługo będzie taka rzeź, nikt się nie pozbiera.
Ej, wziąłeś tą owcę już?
No jest, o tu.
Gdzie? Weź.
Teleportowała się.
No to weź ją.
O, a tu krasnoludy zaczynają.
I... Oj, chodź tu.
No, już idę.
<clears throat> Za mną.
No, zaciąłem się.
O Jezu. Może się teleportować, pamiętasz? Chyba kontrol i lewy przycisk myszy na obrazku. Jeśli dobrze pamiętam.
O, jest. Gdzie taki mały, mały cheating.
A, o jest.
I hope for your sake that this is more exciting than it sounds.
No, na ramienniki są dla ciebie.
Jakie? Mam już.
Trzymaj się dziadostwo.
Zapomnieliśmy wziąć jednego questa.
Trudno. Przejdziemy grę bez niego.
Na zabicie 10 goblinów. A tutaj się nie respią, jeśli dobrze myślę.
Aha, no tak, nie respią się, to mam malutki problem.
Siostra miecza z misją dla korony. A, to jest kampania, bo my na razie robimy takie...
Poboczne. Ej, i ty tylko zbierasz wszystko.
Jak ja? No to weźmiesz sobie teraz nagrodę. Czemu on tam został?
Ja nie wiem czemu tam został.
Dobra, chyba idzie. Weźmiesz nagrodę, a ja wezmę tam gdzieś. <laughs> Za tamte dwa, o. <laughs>
<laughs> Najlepiej. Razu za wszystko.
Czemu nie? Co tu już tyle, weź, sprzedaż go, bo potrzebujesz kasy.
No nie, czemu takie dziadowskie runy?
A co wypadło?
O, właśnie zapomnieliśmy powiedzieć, że tutaj nie ma tak jak w innych grach tego typu, że się umiejętności dodaje główne jak skille i się wali nimi, tylko tu się używa run, które znajdujemy podczas gry. Tak na przykład teraz wypadła mi runa i ją może użyję, a może nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Czyli nie.
No, czyli nie.
Niepotrzebnie tak owijasz w bawełnę.
No ludzie, no trudno się mówi. No i sobie biegniemy radośnie, a ja się teleportuję, coś się będę.
It's always the same old story.
To ja idę do strażnika.
First they stare at me as if I came from another world, and then they beg for my help.
A, zaciąłem się. No dobrze, dobrze.
Bo strażnik dawał runę.
O, podniebny demon. I mi się przyda.
Seryjne uderzenie, jakie dziadostwo.
No to wymienimy potem.
No, ja tak bym chciał mieć to tańczące ostrze już.
Dobra, to... No chciałbyś.
A ty jesteś, masz jak, na co?
Co na co?
Build jaki?
Nie mam na dwie bronie walki? O Jezu. Ja? Ja mam? Ale... Nie, czekaj chwila. Na piekielny dysk, mówiłem już.
Aha, no tak.
A, przecinak, przecinak owning. Aha, jeszcze, czekaj, czekaj, weźmiemy te na zabijanie goblinków. Albo w sumie to zrobimy to już w następnym odcinku.
Ale wiesz... No, w następnym odcinku się zrobimy wszystko.
Tutaj w PLW, otóż tutaj jak widzicie po naciśnięciu M mamy ładną mapę dużą.
Wow, nie widziałem.
Te czerwone kropki tutaj wyznaczają nam teren, gdzie już byliśmy. Jak naciśniemy lewym przyciskiem myszy, możemy sobie zobaczyć, tam jeździć. Tab to minimapa, a i to ekwipunek. <laughs> Sorry, że tego
No, możemy jeździć prawie jak Formuła 1.
wcześniej nie powiedziałem. Ale tak, jeśli zrobimy odpowiednio dużo tych małych questów w Bellevue, czy w innym mieście, Silver Creek i tak dalej, to będziemy mieli taki topór, nie wiem co to jest tak właściwie, tarcza taka z czymś, która mam powiedzieć, że to miasto jest już uwolnione.
Ta?
Tak.
Skąd ty to wiesz?
Się grało.
No. Ja też grałem, nie pamiętam, że tych no.
Ale ja więcej.
No i co z tego?
Ale się już wszystko zapomniało, nie? No ale cóż. A, no i taki mały hotkey to będzie, że... No dobra, powiem, klawisz skrótu, że pod spacją jest mikstura leczenia. <laughs> Przyda się na pewno.
No, nawet.
No dobra, no to na razie.
No, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Ale ty biegasz jak idiota.
No i co z tego? A ty stoisz jak jakaś ladacznica.